Zapraszamy do nas nad morze na wielkie wydarzenie, na wielkie spotkanie wspaniałych ludzi, wspaniałych instytucji, na dyskusję o innowacyjności. Chcemy, aby to słowo, które tak często powtarzamy, nabrało życia, nabrało konkretnych kształtów, aby rzeczywiście miało ogromny wpływ na naszą rzeczywistość, na otaczający świat. Warto, warto posłuchać, warto skonfrontować nasze wyobrażenie o tym, jak tworzyć środowisko innowacyjne z tymi, którzy mają już duże doświadczenie i z tymi, którzy mają bardzo kontrowersyjne wyobrażenie o tym, jak powinniśmy działać w zakresie innowacyjności. Taka dyskusja zawsze jest fajna. Bardzo chcielibyśmy, aby wspólnie wypracować pewne warunki świata zewnętrznego, środowiska, które by wspierało innowacyjność, wspierało nasze pomysły naszych firm, start-upów, dużych firm, aby kwestie podatków, kwestie rozstrzygnięć administracyjnych nie, nie przeszkadzały, ale wspierały, wspierały kreatywne pomysły, abyśmy rzeczywiście mogli zużytkować i finanse, i pieniądze, i te z venture capital, i te pieniądze publiczne rzeczywiście wykorzystali do tego, aby zmieniać nasz świat.